Średnio w meczu piłkarskim drużyny mają około 5 rzutów rożnych, 10 rzutów wolnych oraz około 18 rzutów z autu, a przy tym około 8 razy wyprowadzają piłkę od własnej bramki. Około 20% goli w piłce nożnej pada właśnie ze stałych fragmentów gry. I o tyle, o ile w poprzednich sezonach była to nasza mocna broń, no to tak w pierwszej lidze woła to pomstę do nieba. Bramki ze stałych fragmentów gry po naszej stronie wyglądają mniej więcej tak jak kurs kolumbijskiego peso, a jak wiecie, jest on wysoce niezadowalający. Jesteśmy mniej więcej średniakami, jeśli chodzi o zdobywane bramki po tym elemencie gry, a jeśli chodzi o stracone bramki, niestety jesteśmy trzecią najgorszą drużyną i na pewno trzeba się temu przyjrzeć. Omówienie zmian, jakie przeprowadziliśmy w stałych fragmentach gry, rozpocznijmy sobie od tego, co nam wychodzi najgorzej, czyli to, jak zachowujemy się w defensywie. Więc jeżeli mowa o rzutach rożnych defensywnych, no to zdecydowaliśmy, że zawodnicy A1, A2, A3 będzie to trzech obrońców kryjących strefowo w okolicach bramki, z czego A1 będzie na krótkim słupku, A2 na długim, a A3 mniej więcej na środku bramki, niech to będzie tak zrównoważone. Krycie indywidualne to pozycje A4, A5 oraz A6 będzie na krótkim słupku, jakby nam się zdarzyły jakieś krótkie dośrodkowania. Zawodnikami kryjącymi poza polem karnym będą zawodnicy kolejno B1, 2, 3, z czego B1 będzie bliżej bramki. B2 i 3 ustawieni będą nieco głębiej, cofnięci, żeby być przygotowanym na szybkie przyjęcie piłki. No i kontrakujący napastnik, a w tym momencie będzie to nasz skrzydłowy albo Poliński, albo Klimek. Są dość szybcy, więc będą ustawieni na skraju pola karnego, żeby przeprowadzić ewentualny kontratak po wybiciu piłki. A teraz rzuty wolne, bo nie mam wiedzy co do tego, czy więcej traciliśmy po wolnych czy po rożnych. W każdym razie będziemy starać się kryć tu indywidualne, jeśli chodzi o rzuty wolne. Zasięg strzału, bo to jest dzielone na trzy części, no to szybko powiem tutaj, co zostało zrobione. Zasięg strzału zawodnicy grający w powietrzu, będzie to krycie indywidualne od A1 do A3. W B2 i B1 to będzie wyglądało tak samo, no a pozostali zawodnicy ustawią się w murze. A jak zobaczymy sobie szeroko, no to zobaczcie, co ja tutaj w ogóle wykombinowałem. Ciekaw jestem, jak to będzie w ogóle wyglądało, a jak będzie wyglądało, no to trzeba będzie poczekać do końca tego odcinka, gdzie puścimy sobie mecz, gdzie zagramy w Niecieczy, a za chwilę omówimy sobie kilka spotkań, gdzie te Zmiany w stałych fragmentach no jeszcze nie zostały zastosowane. No ale po kolei. Czyli tak, tutaj cofamy wszystkich zawodników grających w powietrzu, są oni przed polem bramkowym, kryjący również są cofnięci, no i blokujący są w murze, no i oczywiście zawodnik D1 w tym wypadku również będzie to Poliński, no bo Klimek ostatnio się za dobrze nie spisuje, więc póki co on raczej będzie dostawał miejsce w pierwszym składzie. No i jeszcze rzuty wolne głęboko tutaj tak samo cofamy wszystkich, kogo się tylko da. Blokujących w ogóle nie ustawiam, no bo to wiadomo jest z kraju pola karnego, więc nie ma sensu wykorzystywać tutaj tych zawodników na stanie w murze. Mamy tutaj jeszcze, to mamy wszystko omówione, a jeśli chodzi o rzuty autowe, jeżeli piłka będzie bliżej naszej bramki, no to również większość zawodników wycofałem, ale jeden zawodnik, tutaj w tym wypadku jest to Paliwoda, ten, który również będzie atakował krótki słupek przy naszych strzałach ofensywnych. Będzie zabezpieczał naszej bramki i długiego słupka na pozycji A4, no bo nigdy nie wiadomo, gdzie ta piłka doleci, no może będzie tu Okuniewicz, może ktoś inny, w tym wypadku jest to on. No dobra, a jeśli chodzi o atak, no to zainspirowany tym, co zrobił Bernardo Silva w meczu przeciwko Wolves w ostatniej minucie, gdzie Johnston strzelił bramkę w doliczonym czasie gry po strzale z głową. On krył bramkarza i my również takie coś będziemy chcieli zastosować, więc tego zawodnika tutaj w pozycji A3, Jakub Mysiorski, fajnie jakby tutaj był koło bramkarza, ale za długo mu nie blokował, tak jak zrobił to wczoraj Portugalczyk. No, wczoraj, bo ten odcinek kręcę w poniedziałek, no nie wiem, kiedy go będziecie oglądać, ale polecam do zobaczenia. Myślę, że w waszym FM-owym warsztacie również moglibyście coś takiego mieć, a poza tym tutaj było dwóch tych zawodników na krótkim słupku domyślnie, no to wziąłem, żeby jeden atakował na słupku długim. No i to są te zmiany i tak jak mówię, pod koniec tego odcinka w meczu z Niecieczą zobaczymy, a nuż może udało się czemuś zapobiec, a może udało się coś tak strzelić. Po porażce w Pucharze Polski mierzyliśmy się u siebie z Chojniczanką Chojnice, czyli tymi, z którymi graliśmy również w zeszłym sezonie. Razem z nimi udało nam się awansować i tutaj niestety zaczęły się kombinacje. A kombinacje były przeze mnie, bo zdecydowałem zmienić taktykę na nieco bardziej ofensywną, aczkolwiek z większym zabezpieczeniem środka pola, czyli dwóch środkowych pomocników przesunąłem w pozycję defensywnych pomocników trochę niżej, a skrzydłowych wziąłem trochę wyżej. Kombinacje zakończyły się tym, że nie dość, że w ofensywie, no chciałem zachować jakiś balans między tym, żeby, znaczy no, próbowałem. Jak zobaczycie właśnie tutaj tych dwóch Dams w tym wypadku z Koną grali w pierwszym składzie. Nie spisali się oni jakoś źle. Nasi skrzydłowi spisali się fatalnie. W każdym razie Próbowałem zachować to, co robiliśmy w ataku, a polepszyć to, co lepiej moglibyśmy robić w obronie. Niestety to się nie wypaliło i wróciliśmy po tym spotkaniu do tego, co mieliśmy. A wracając jeszcze do tego meczu, Chojniczanka miała 20 strzałów całkiem niezłej jakości, aż 9 z nich leciało w światło bramki. My z tego posiadania 60%. Nic to za bardzo nie pomogło, bo większość tego mieliśmy na swojej połowie. Oczywiście wygrane pojedynki główkowe bardzo słabiutko, a intensywność Chojniczanki była na poziomie wprost fenomenalnym. 166 intensywnych sprintów. Smajdor w tym meczu wystąpił w pierwszym składzie, ale potem już raczej Wędzlewski będzie grał, bo jak sobie zrobiłem bardziej szczegółową analitykę i jak oni się tutaj spisują, no to zarówno w ostatnich meczach, jak ogólnie na przestrzeni sezonu Wędzlewski wygląda lepiej. Sławek cały czas kontuzjowany, ale Dworenko całkiem nieźle go zastępuje. No a Matia Forin to już jest po prostu debeściak, jeśli chodzi o pozycję w bramce. Średnio 0,11 unikniętych oczekiwań gola na mecz. No to całkiem niezła statystyka, chociaż początek sezonu on miał jeszcze lepszy. W 19 meczach, no w 16 stracił 23 bramki, ale oczywiście mało co jest jego winą. W większości to niestety nasi obrońcy wszystko muszą zawalać. No i tak to się skończyło. Niestety jest ten powrót do średniej, czyli to miejsce, które mieliśmy poprzednio, było trochę za wysokie i w tym momencie gdzieś tak ocieramy się o strefę o play-off albo nawet poza strefą. Jedyna bramka w tym meczu, Abramowicz wrzuca w pole karne, czyli tak jak on do tego właśnie przyzwyczaił. No i Kolesar niestety, ale zobaczymy właśnie, to jest to, jak my tracimy gola, czyli dużo tych bramek było po stałych fragmentach, ale dokonaliśmy pełno, pełno zmian i już nie mogę się doczekać, jak to będzie wyglądało w Niecieczy, ale zanim, no to graliśmy gdzieś jeszcze. A tu już wróciliśmy do tego, co było, czyli nasza sztandarowa formacja. Zagraliśmy pierwszą gegenpressingową taktyką. Ten mecz remisujemy, ale no, byłem mimo wszystko zadowolony z tego wyniku. Łukasz Piątek spisał się na listę strzelców. Po pierwsze, udało nam się odrobić straty. Próbowałem w tym składzie wystawić Piotra Okuniewicza, no bo on jest nie dość, że w hierarchii bardzo wysoko, no to oczywiście zeszły sezon miał świetny i no fajnie by było, gdyby Mysiorski z Okuniewiczem jednak występowali w składzie. Poza tym Piątek w ostatnich meczach grał słabiej, ale on pojawił się z ławki rezerwowych i został graczem tego spotkania. Co ciekawe, Dworenko bardzo dobry występ. No i niestety tego nieszczęsnego Franciszka Dziewickiego wystawiłem w pierwszym składzie, bo oczywiście musimy mieć młodzieżowca, ale jeżeli no tutaj uda nam się oczywiście utrzymać posadę w Zawiszy, no to kurczę, fajnie by było mimo wszystko w kolejnych sezonach, żeby tym młodzieżowcem był chyba bramkarz. Szkoda, że Matian Forin nie jest Polakiem, ale nawet jeżeli by był, no to przekroczył już wiek, ale myślę, że w ten sposób będziemy próbowali działać. W każdym razie tutaj był remis po serii, no tam było porażka w Tarnobrzegu w Pucharze Polski z Chojniczanką, no to udało nam się przynajmniej zdobyć ten punkt.
Maciej Kona trochę poniżej oczekiwań. No, Cyprian Maciejewski, przepraszam, wszedł również z ławki rezerwowych za Dziewickiego i on oczywiście otrzymał dużo wyższe noty. No i gdyby nie to właśnie, że ma już 24 lata, a nie na przykład 21, no to nie wiem właśnie, czy w pierwszym składzie będzie grał. Raczej bardziej jakieś wejścia z ławki, jeżeli Dziewicki już będzie nie domagał. Pierwsza bramka i oczywiście po stałym fragmencie gry, tym razem na krótki słupek wrzuca Gieksa i Repka ładuje piłkę do bramki, 77 minuta. Jak Piątek strzelił bramkę, Dworenko wymienia piłkę z Klimkiem i fajnie Dworenko znajduje naszego nowego młodego napastnika i doprowadzamy do remisu. Mecz z Olimpią Elbląg to już było spotkanie, gdzie choćby się waliło i paliło, musieliśmy się zrehabilitować, musieliśmy wrócić na właściwe tory. Duet napastników Okuniewicz z Mysiorskim wystąpili w tym meczu. Okuniewicz, tak jak on to właśnie robił, strzelił w tym meczu dwa gole. W środku pomocy Kurowski, gdzie jego statystyki, jak sobie popatrzyłem, są mimo wszystko lepsze od Zawadzkiego. I tak dalej będziemy ich rotować, ale no raczej z nastawieniem na Kurowskiego. Poliński zagrał w tym meczu w pierwszym składzie, bo Antoni Klimek, no on ogólnie rozegrał 11 meczy, dwa spotkania z ławki rezerwowych, jedna bramka, dwie asysty. Mogłoby to być trochę lepiej, ale jak popatrzymy na to bardziej szczegółowo w odniesieniu do 90 minut, no to jego tym bardziej mamy jako providera niż napastnika. No sprinty wyglądają całkiem nieźle, prawie 16 sprintów na mecz, podania otwarte do bramki 1,58, tu jest też fajnie. Oczekiwane asysty 0,23, open crosses 1,34, no nie wygląda to źle, ale kiedy zobaczymy na Polińskiego, on te noty w ogóle w ostatnich meczach notuje lepsze. Uwaga, sprinty 20, udane driblingi na 90 minut ponad 3, dośrodkowania nie ze stałych fragmentów gry 1,47, oczekiwane asysty trochę gorzej, kluczowe podanie 1,29, no to mimo wszystko on raczej będzie dostawał od nas szansę. W każdym razie wygrywamy 4-1, Płocica nawet w 80 minucie wpisał się na listę strzelców. Dominowaliśmy tu we wszystkim, no te intensywne sprinty mniej więcej porówno. Sanocki wraca do żywych, a my wracamy do wygrywania. No i w końcu będzie można zobaczyć w tym skrócie więcej goli, a to już zaczęło się, no w sumie to był stały fragment gry, ale nie wiem, jak tutaj FM to zaliczył. W każdym razie w pierwszej minucie już wyprowadzamy na 1-0, 11 minuta, a my dalej będziemy strzelać Dworenko. Tutaj piłka się podbijała, ale bardzo jestem zadowolony z tego, jak on się wprowadził do drużyny. I oczywiście najlepszą obroną jest atak, czyli jak prowadzimy 2-0, to chcemy prowadzić 3. Poliński, mamy 3-0. 79 minuta, niestety Płocica pięknie, ale walnął z lewej nogi po widłach. Nie udało nam się zachować czystego kąta, no bo no nic, nie wiem, jakby z tymi nowymi schematami ze skraju pola karnego wypadł w obronie ten rzut wolny, ale ważne jest to, że wygrywamy 4-1 i tutaj możemy popatrzeć sobie, jak to wygląda w tabeli. Za chwilę będziemy zamykać tą kolejkę, bo będziemy grać z Niecieczą, która zapowiedź sezonu, ich zapowiadali, że oni będą bili się o utrzymanie, mniej więcej dziś tak powinny być w strefie play-off. To jest przecież spadkowicz z Ekstraklasy razem z Koroną i Puszczą. A wygląda to tak, że Zagłębie Sosnowiec póki co prowadzi. My jesteśmy na trzecim miejscu, a uwaga, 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 Termalica dopiero na 14. Ale mimo wszystko spróbujemy z nimi zagrać nieco ostrożnie i to jest skład, w jakim wyjdziemy, chociaż myślę, że Kona, właśnie zobaczmy, jak ma się jego forma, bo on to ostatnie mecze miał. No nie, myślę, że postawimy to na doświadczenie i Maćka Konę wystawimy w pierwszym składzie. No i Dziewicki. Dziewicki również dostanie od nas szansę, bo te ostatnie 5 występów były trochę wyższe. No i dobra, za chwilę widzimy się w Niecieczy. Oni zagrają z nami, no taka taktyka to jest mniej więcej 5-2-2-1, coś w tym stylu. Tych szybkich zawodników, Karaska, on w ogóle w 15 meczach 4 bramki zdobył. No, próbujemy agresywnie próbować, będziemy starali się agresywnie odbierać mu piłkę. To samo zrobimy z tym Kostoszem, jak mu w ogóle idzie, 15 meczy, 1 gol. Nie idzie mu w ogóle, no ale jest szybki, więc no czas. Albo w ogóle może dajmy sobie z nim spokój. Dobra, jego w ogóle nie będziemy. Tu szybki, no i mamy tutaj tych dwóch wahadłowych, tym razem, dobra, spróbujmy pospychać ich na te gorsze nogi. Tutaj na lewą, ale agresywnie nie będziemy próbować nic im tu robić. Jeden dzień do meczu, za chwilę zaczynamy. Widzimy, że Radwański w ogóle jest wystawiony na pozycji wysuniętego rozgrywającego, no to próbujemy go tak samo presować. No nie wiem, czy nie przedobrzyliśmy z tymi instrukcjami, ale tak to zostawimy. Ostatnio grał Kurowski, no to w tym meczu damy szansę Zawadzkiemu. Zobaczymy, jak on to wykorzysta. Buzie uśmiechnięte, wszyscy zadowoleni, a my przechodzimy do meczu. Puścimy sobie może nieco bardziej rozszerzony skrót, żeby, no tak, w ostatnim meczu wygraliśmy, żeby zobaczyć może jakieś stałe fragmenty, jak uda się je dojrzeć. O, weźmy ważne wydarzenia, tak po trochu. Dobra, 1400 widzów na trybunach, piąta minuta, na razie nie dzieje się nic. A tymczasem Nieciecza przy piłce, ale my ją przejmujemy. Jest Kona lewą stroną, mknie Poliński. Czy dojrzy on tam kogoś w polu karnym? Nie, on strzela samemu. No już go miałem ganić za to, że nie szukał partnerów w polu karnym, ale on wiedział, co robi. Wygrywamy 1-0, pięknie się to dla nas zaczyna.
No ładnie Kona wyprzedził Radwańskiego. Poliński to jest nasz pewniak. No kto by pomyślał, że wygryzie ze składu Klimka. Wygrywamy, a my uspokajamy szyki w zespole. No, 0,40 miał ten strzał, no fajnie. Ze swojej gorszej prawej nogi udało mu się trafić. A tymczasem to oni mają rzut wolny, no i nie, no i dalej. Co z tego, że my ich wszystkich cofnęliśmy, jak i tak nic to nie dało. Aj, chyba po prostu jakości tam brakuje w składzie, kurczę, a nie szukania nowych schematów. No pięknie tu byli ustawieni, tak jak mieli być. No i jak to się stało? No oczywiście, no tu brakowało centymetr. Nie, no to spadła, no nie wiem, co oni tu powyczyniali w ogóle. Dobre schematy to chyba za mało. O, skraj rzutu wolnego. Bez komentarza, my robimy tyle zmian. Ja staram się was utrzymać do końca tego odcinka tylko po to, żeby po 15 minutach stracić takie dwa gole, no ale zobaczcie sami, co Forin w bramce mógł tutaj zrobić. Nie wiem, zagrzewamy ich do boju. Nie, no nie, nie, spokojnie, my tu nie możemy przegrywać w tym meczu. Ale tym razem my mamy rzut wolny ze skraju i czy uda nam się tutaj coś strzelić? No nie, jest Poliński, ustawiony tam, gdzie miał być. Sanocki, czy uda mu się oddać strzał? No do kogo miało być to podanie? No co za... No po nim bym się nie spodziewał tak beznadziejnych zagrań. Jest Zawadzki! Znajdujemy Siorskiego. No po co on się tak daleko wycofuje? No kurczę, teraz będziemy rozgrywać. No myślałem, że uda się to jakoś skontrować. No dobra, jest Węzlewski. Czy będzie z tego dośrodkowanie? Nie. Jest strzał po ziemi. Mysiorski odwrócił się, bramka. Jak ta piłka się w ogóle tam wtoczyła? Ludzie. Huh. No nic, mam remis 2-2. 23 minuty. No, warto było czekać do końca odcinka. Sami widzicie, co się dzieje. <laughs> Ale im się to podbijało, ale to jest jeszcze nic. <laughs> No, gol jakich mało. No dobra, mam remis. No nic, jakościowo wygląda to lepiej. Pomimo ostrożnego nastawienia mamy 75% posiadania piłki. No niebywałe. W taktyce raczej nie ma co tutaj majstrować. No nic, niska linia obrony. Oni mimo wszystko tak trochę wysoko stoją. No zobaczymy, co uda się Niecieczy zrobić, albo czy uda nam się jakoś wyłuskać tą piłkę. I mamy, brawo, Paliwoda bardzo dobrze ustawiony, Zawadzki wyprowadza, jest piłka do Mysiorskiego, pięknie, jest Sanocki, to jest ten gość, kurczę! No, coś mu ten mecz chyba nie leży. Już drugi raz taka decyzja, gdzie normalnie po nim bym się tego nie spodziewał, no ale ten mecz jest spokojnie do wygrania. Co się tu u nich zmienia? Nic za bardzo. Ten Karasek, my go tu ostro próbujemy, ale on ma taką notę, bo z tego wolnego tak strzelił. No dobra, dochodząca piłka Kony. Czy wszyscy są na swoich pozycjach, panowie? Pełna gotowość! A, podawał na długi słupek, tam mieliśmy zawodnika ustawionego. Poliński, uda się? Nie. Kona będzie próbował jeszcze raz. Nie. Wpada w pole karne. Prawa noga! No już to widziałem po widłach.
No tym razem nie weszło. Ale dziwne. No jeszcze chyba się nie zdarzyło, żeby tą taktyką mieć wyższe posiadanie piłki. Ciekawe. Zaraz zobaczymy, jak średnie nasze pozycje są. No nie, no to powinien być odbiór po naszej stronie. Wolski niekryty! Ależ wyciąga się końcówkami palców niczym bułka w meczu z Chorwacją broni ten strzał. No nie, panowie, tutaj w taktyce nic nie będę zmieniał, bo my sytuację mamy, tylko podejmujemy dziwne decyzje. Sławek, no nie, jeszcze się nie wyleczył, ale póki co nie będę robił zmian. To posiadanie piłki oni mają dość niskie. Nie, te nasze pozycje są całkiem fajne, więc spokojnie możemy to zostawić. Jeszcze tylko luknijmy w podanie. No, od Wędzlewskiego bardzo dużo tu się zaczyna. Gutowski do Radwańskiego, ale Gutowski Malula niejaki. Na jakich pozycjach oni grają? Gutowski jest tu. Aha, ale my go i tak presujemy, nic z tego za bardzo nie wynika. Dobra, zostawiamy to i jedziemy dalej. Czy bardzo dobry występ? No nie, no może... Dokładnie, szczęścia nam na pewno zabrakło, szczególnie przy tym strzale rzutu wolnego. No dobra, łyk kawy i ruszamy z drugą połową. O, proszę bardzo. Rany, a zanim mówiłem, to tylko żółta. No dobra, w tych przyspieszonych skrótach takich nie pokazują, ale chyba to będzie kontuzja. Co my tu mamy? Lekarz wpada. No dobra, Poliński chyba jednego wyeliminował. <laughs> Ale chyba, nie no, z tego co widzę, skład ich jest taki sam. Nie była potrzebna zmiana. Mamy Wędlewskiego. On jest dobrze dysponowany w tym meczu. Miał już dwa kluczowe podania. Jest Poliński po prawej stronie. On musi uważać, bo ma już żółtą kartkę. Jest Kona! Ło! Ale niewiele brakowało, no. Kto by się spodziewał. Zawadzki radzi sobie póki co średnio. Poliński bardzo dobrze. Nawet mimo tej żółtej kartki nie są przecież obrońcą. Nie będziemy go zmieniać. No kurczę, no 3 punkty nam są bardzo, ale to bardzo potrzebne, no. Czy uda się je mieć w tym meczu? Panowie, tylko bez żadnych jakichś błędów, ale oni sobie to wymieniają, no śmieją się w nas wprost, jak oni są przy polu karnym. Dziewicki jako tako gra, ale no on zostanie, bo nasi napastnicy są dobrze dzisiaj dysponowani, no. Nie mam innego młodzieżowca. No tylko nie tracić znowu po tych stałych fragmentach, ja nie mogę. No w sumie ten jeden żeśmy nawalili, dobra, tu będziemy reagować, a ten drugi po tym super strzale to ja nawet nie liczę. Sanockiego raczej musimy zostawić, Poliński, no rozgrywa dobry mecz, czy Klimka to wpuścić? No okej. Zawadzkiego, Zakurowskiego dajmy. Dam z Zakonę. No nie, dwie zmiany w środku to trochę będzie za dużo. Wędzlewskiego mimo wszystko spróbujemy za Smajdora i na razie to będzie tyle. I trochę na nich pokrzyczymy naszych piłkarzy, zachęcimy ich może do gry. No nie, w defensywie tutaj dobrze całkiem to wygląda. Mamy zmianę u nich. Braken wysunięty rozgrywający. Dajmy mu tu pressing.
Braken jest. Spróbujemy w ten sposób. Wahadłowi są tacy jak byli. Ej, co my tu możemy zmienić? Kona żółta kartka. Niedobrze, bo on ma funkcję obrony. Więc dajmy Damsa. No i może spróbujmy jeszcze jedną zmianę. No okej, Poliński gra dobrze, ale trochę się spisuje gorzej niż jeszcze w pierwszej połowie. No to dajmy... Nie Sacharuk na lewą. Aj, on może tam grać też. Dobra, niech będzie Sacharuk. Okej, no chciałem Klimka, ale na jakości to mniej więcej tak samo. No co za beznadziejne podanie. Ale okej. Nieciecza zachowała się, Fero, dajemy mu tą piłkę. Jest Kurowski. Mknie lewą stroną, on ma bardzo dużo siły. Poliński jeszcze na boisku, jeszcze nie zszedł. On nie wie, że to jego ostatnia akcja, ale on notuje jeszcze asystę w tym meczu. A Okuniewicz strzela po raz drugi. Termalica 2, Zawisza 3. I teraz tylko to utrzymać, panowie. No piękne podanie, ale dobra. Siły Polińskiego są już na wykończeniu, także będzie zmiana. No tak, kontynuować zmiany, ale gramy super. Najważniejsze tylko to utrzymać. Sprawdzamy, czy oni... No oni tutaj rotują obrońców między siebie. Bardzo fajnie to wygląda. No 18 wślizgów, 19 udanych i tak to powinno wyglądać zawsze pięknie, ostro. Niestety, myślałem, że już nic nie zobaczymy w tej połowie, ale tu mamy jeszcze jedną akcję. Jest Nieciecza przy piłce. Gdzie ten Dziewicki tam gra? Mamy piłkę? Wrąbel u nich broni w bramce? O kurczę. Jest Forin, ale piękna decyzja o wyjściu. No, Termalica tutaj miała ogromną przewagę. Co tu się stało? Oni grają jednego zawodnika mniej chyba? Albo coś pokombinowali w taktyce, nie wiem, uleciało mi to, ale nie ma to żadnego znaczenia. To już jest ostatnia akcja tego meczu, o ile oczywiście nie stracimy piłki. Dams, bardzo dobrze, byleby tylko nie stracić. Niech ona leci sobie w siną, siną dal, a my dobijamy do kolejnego zwycięstwa. Jest! Graczem meczu zostaje Okuniewicz. My wygrywamy. Poliński ma pewne miejsce w następnym meczu, gdzie i od tego rozpoczniemy sobie następny odcinek. Gramy z liderem jeszcze przed tą kolejką. Nie, to była kontuzja Brakena, oni nie mieli już żadnej zmiany, dlatego grali w dziesiątkę. Zagłębie Sosnowiec, które albo jest na pierwszym miejscu, albo bardzo niedaleko od niego. Tak, zaczniemy następny odcinek, a my na koniec jeszcze tego zobaczmy, gdzie jesteśmy w tabeli. A my po rozegraniu wszystkich meczów rundy jesiennej po 17 kolejkach jesteśmy na trzecim miejscu do lidera, którym jest Motor Lublin. W tym wypadku tracimy tylko 2 punkty. Równamy się punktami z Zagłębiem Sosnowiec, także mega starcie na szczycie i mam nadzieję, że w Bydgoszczy zobaczymy rekord frekwencji za mojej kadencji. Jesteśmy w strefie play-off i mamy tutaj 4 punkty przewagi, ale jest tu niezwykle, niezwykle ciasno i musimy się pilnować nad puszczą. Także dzięki za dzisiejszy odcinek i zapraszam na kolejny. Na razie.